Witam, moi drodzy, korzystając z tego, że jest dość piękna pogoda dzisiejszego dnia, wyskoczyłem na wykopki na Kaldfjord i wpadła już pierwsza monetka. To jest 50 ore. Teraz ładnym sygnałem okazał się taki guzik. Zaczynam wchodzić tutaj w ten lasek, bo jak widzicie, raz, dwa, trzy, trzy kampery, tam jeszcze jest kilka. Tak trochę jest godzina wczesna, wcześnie rano i tak wydaje mi się, że trochę ich budzę, a teraz wyszedł taki ring, ale to jest od zamka YKK, czyli najlepsze zamki na świecie. Dobra, ćwiczebna. I na razie cisza. Dzisiaj nie, coś czuję, że dzisiaj nie jest ten dzień na znajdywanie jakichś konkretów. Jest jedna monetka, jeden śledź, trochę śmieci i teraz ta łuska. Znaczy ten nabój ćwiczebny. Musiałem zmienić, moi drodzy, miejscóweczkę, bo nic nie wychodziło, a kręciło się tam coraz więcej turystów. Więc można powiedzieć, że olałem sprawę. I teraz udaję się tutaj na te dzikie, dzikie pola namiotowe. Ciepełko jest fajnie, więc Chcę jeszcze troszkę pokopać przed pracą. To miejsce, na które właśnie teraz wchodzę, już tu byłem. Nie jeden, nie dwa razy, ale wydaje mi się, że to miejsce ma naprawdę bardzo duży potencjał. Teraz wyszło, gdzie to jest. Wyszło takie coś. To chyba jest zatrzask jakiś miedziany. Teraz kółeczko z tarpa lub namiotu. Tu taki sygnał na zawleczkę lub na jedną koronę. Nie. Jest kawał przetopionego amelinium. Sygnał 20. Ostatnio taki był na srebrny pierścionek. Ale tu chyba jakaś folijka. Jest folia jakaś. Ale tak pozwijana. Hennessy, czyli z tego jakiegoś napoju wyskokowego. Tutaj jakaś krągłość. Ale co to jest? Kojarzy mi się to takie z takim czymś od zapalniczki, ale równie dobrze może być to część biżuterii. Nie wiem, sami ocencie. Błyszczy się jak biżuteria. Chowamy do torby. Tutaj chyba przepon teraz. Tak, przepon. Taki spory. Ale tak jak mówię, tu jest tak dużo sygnałów. Widzicie? Tu jest tak dużo sygnałów, że przypomina mi to bardzo miejscówkę, na którą chodziłem i w której wychodziły srebrne rzeczy, dużo monet, ale tam był tak ogromny śmietnik, że pamiętam, odechciało mi się tam chodzić. A tu nie dość, że jest pięknie, to nie ma ludzi. Teraz akurat nie ma ludzi, więc spoko, no pochodzę tutaj jeszcze troszeczkę. Tutaj taki niewyraźny w sumie sygnał. Bardzo się przełamywał. Możliwe, że to jest kawałek folii. I chyba tak jest. Tak. Kawałek folii, bo to taki łamiący sygnał, bardzo zmienny. Od 15 do 40.
Tutaj też taki dość skaczący sygnał. 40. Ale właśnie. No i mamy winowajcę. Stary kapsel. Kółeczka namiotowe dają naprawdę bardzo ładny sygnał. A spójrzcie tutaj. Jaka plaża. Ale daleko to musiało podmyć woda, jak był przypływ. No ale nic, no lecimy dalej. Teraz sobie podlecę dronem, żeby pokazać wam tą miejscóweczkę z góry. Szybki spacerek po plaży, ale na tej plaży to nie za bardzo. Jakiegoś jednego śmiecia wykopałem. Wchodzę tutaj dalej na to, co mnie interesuje, czyli dzikie pole namiotowe. Zobaczmy, czy tutaj coś zostało pozostawione. Folika. Tutaj kawał żeliwa. O kurde. Coś mnie próbowało zaatakować. Ale nic, włączę się, jak coś namierzę. Już tutaj teraz na odchodne, proszę ja was, w ogóle taki fart, że można powiedzieć, że jeden z ostatnich sygnałów, bo machałbym prawie że do auta i jest kolczyk. <laughs> Mega, kur. Tak, kolczyk, kolczyk.
Widać, że długo tu poleżał. Długo tu poleżał i długo czekał na mnie. No ale jest. Kawał kolczyka, no super. Jest, dzień zrobiony. Tutaj wiadomo, że znalazłem jakąś tam biżuterię, to dostałem przypływu energii i wiadomo, no jeszcze zaczynam szukać i teraz mogę jeszcze powiedzieć, że jeszcze bardziej się opłacało, bo to jest 10 koron z 95 roku. Super. Aż człowiekowi się chce dalej jeszcze. Jeszcze zawsze jest tak, jak się znajdzie, tak? Wy też tak pewnie macie. Już kieruję się do auta, a tutaj taki, to jest zaczep, to się przyczepia do żyłki, a tutaj haczyk, przepona, tak? Tutaj, proszę ja was, coś od czegoś. Nie wiem, ale bardzo ładny sygnał dawało. Możliwe, że to jest takie coś od butów, czy coś w ten deseń, nie wiem. Tak sobie usiadłem, żeby sprawdzić, co to za kolczyk. Pokażę wam, jaki sygnał na tym był. Taki 20, 24, 25, 26. Chciałbym powiedzieć, że jest to srebro, bo wygląda jak sreberko, które tutaj dłużej poleżało z takim oczkiem, ale nie ma nigdzie próby, więc możliwe, że po prostu taka badziewna biżuteria, ale jest. I ogólnie to chyba można powiedzieć, że to było podsumowanie dzisiejszego odcinka, bo Bo dość kiepsko dzisiaj ze znajdkami. Nie było tego dużo, więc nie ma za bardzo co podsumowywać. Jedyne ten kolczyk, tam jakiś ćwiczebny nabój, jedna monetka. Dzień na pewno nie stracony, bo super spacer w pięknej okolicy, super pogoda. Baterie można powiedzieć, że naładowane na resztę dnia, które spędzę w pracy. No i co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdro.